To już jest 13. nasze spotkanie, spotkanie osób, które z jednej strony oczywiście zajmują się bezpieczeństwem na stadionach, z drugiej strony, tak jak Państwo możecie zauważyć, jest dużo tutaj reprezentantów również policji, jako instytucji, która również ma w swoich zadaniach sprawy związane z bezpieczeństwem na stadionach.
Pana Zbigniewa Bońka, prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Jeżeli chcemy robić lepszą piłkę, to musimy mieć lepsze stadiony i to się odbywa. Musimy mieć lepsze prawo, tu jesteśmy w trakcie jego realizacji. Musimy mieć lepszych kibiców, lepszą organizację, musi być większe bezpieczeństwo. Nad tym pracujemy. Jest tam jakiś pomysł gdzieś z tyłu głowy, ludzie mają taki pomysł, żeby zrobić specjalną ustawę o imprezach, o piłce nożnej, no ale nie chciałem na temat się wypowiadać z prostej przyczyny, bo jesteśmy tu dopiero na etapie, że tak powiem, koncepcji.
Co do pewnych koncepcji i kierunków, to oczywiście my jesteśmy otwarci na rozmowy na ten temat. Z pewnością nie zrezygnujemy z identyfikacji kibiców, którzy pojawiają się na obiekcie. Natomiast możemy dyskutować, i to jest pewnie problem, czy kwestia otwarta, jak to powinno być zorganizowane.
Nad środkami tej identyfikacji.
Dzisiaj wydaje się, że są bardzo mocne utrudnienia, które niekoniecznie służą temu, żeby kibicować lepiej.
Dbajmy o to, żeby ci kibice przychodzili na stadiony. A co zrobić, żeby przychodzili? Przede wszystkim należy im ułatwić dostęp do stadionów. Dzisiaj, nie wiem, czy Państwo wiecie, są większe rygory związane z nabyciem biletu na mecz niż nabyciem biletu na samolot. I naszym zdaniem wizerunek, który ma być przekazywany po raz pierwszy, kibice, którzy chcą zostać wpuszczeni na stadion, muszą przekazywać wizerunek. To jest zbyt duże obostrzenie i nie można emocjonalnie zakupić biletu przez internet, czy siedząc z kolegami, oglądając mecz, bardzo jest to utrudnione.